W Dzień Flagi przy dużym moście na Bulwarze Europejskim świętowano imieniny ulic Konstytucji i 3 Maja. Festyn nad kanałem spotkał się z dużym zainteresowaniem mieszkańców mimo niesprzyjającej aury pogodowej.
Jesteśmy na pięknym skwerku nad kanałem, w miejscu, w którym można powiedzieć krzyżują się nieomal ulice Konstytucji i 3 Maja. Także świętujemy dzisiaj imieniny Konstytucji, imieniny 3 Maja. Wyjątkowy dzień, bo jutro 3 maja, czyli jedno z najpiękniejszych, najważniejszych świąt w historii naszego kraju. Trochę nam paskudzi się tutaj pogoda, ale cieszę się, że setki Ostródzian wspólnie świętują ten wyjątkowy czas.
W programie znalazł się występ chóru Uniwersytetu Trzeciego Wieku czy przemarsz z dużą flagą Polski. Nagrodzono także najmłodszego i najstarszego mieszkańca osiedla nad kanałem.
Życzę wam, żebyście byli, życzę wam zdrowia i wszystkiego najlepszego.
Jak przystało na ostródzkie imprezy, tym razem również pojawiła się zbiórka charytatywna. Środki zbierano na Stowarzyszenie Psoni.
Celem szczegółowym tej zbiórki jest wsparcie budowy wspomaganych społeczności mieszkaniowych. Jest to nowa rzecz, którą udało nam się rozpocząć realizację, czyli budowę. Jest to forma grupowych mieszkań wspomaganych dla osób z niepełnosprawnościami wymagających wysokiego poziomu wsparcia.
Dobra zabawa może iść w parze z pomaganiem, a to jedno z tych spotkań, które przypominają, jak ważne są wspólne wartości, sąsiedzka życzliwość i radość bycia razem.